Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
O sukcesach naszych żołnierzy na lądzie już nie raz wam opowiadaliśmy. Wiecie również, że polscy piloci wzbudzali nieraz strach wśród wrogich wojsk, ale warto też wiedzieć, że nasi i na morzu potrafią dać radę. Dziś opowiemy wam o bitwie pod Oliwą, kiedy to nasza nowo powstała flota zdłoiła o wiele bardziej doświadczonych Szwedów. Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Jak w ogóle doszło do tego, że powstała polska zawodowa flota? Musimy się przenieść do czasów Zygmunta trzeciego Wazy, który, jak mam nadzieję pamiętacie z odcinka, który mu poświęciliśmy, wplątał Polskę w dość nieprzyjemne konflikty ze Szwecją. Strasznie nam opornie szły te walki, mimo takich sukcesów jak na przykład pod Kircholmem, ale co z tego, że nasi się dwoili i troili na lądzie, kiedy na morzu Szwedzi pozostawali praktycznie bezkarni, nasi nijak nie mogli im zagrozić, w związku z czym przodkowie Abby śmiało często wpadali do naszych miast na wybrzeżu, no i coś wreszcie trzeba było z tym zrobić. Zbudowanie okrętów wojennych trochę trwa, więc jako tymczasowe rozwiązanie utworzono flotę kaperską, albo jak kto woli, ekipę piratów działających w imieniu naszego władcy. Za jej stworzenie miał być odpowiedzialny Jan Wejher, którego syn według legendy Północy Specjala założył, tak jest, Wejherowo. Miał on być słynnym żołnierzem walczącym między innymi w wojnach z Rosją i został ranny w trakcie jednej z bitew. Przysiągł wtedy ponoć, że jeśli odzyska zdrowie, to ufunduje kościół i klasztor. Niebiosa wysłuchały, więc postanowił spełnić swoją obietnicę, ale w ramach bonusu dorzucił jeszcze Kalwarię. Dziś jego pomnik dumnie stoi na wejherowskim rynku, ale dobra, jeśli chcecie, to całość tej legendy możecie poznać na stronie i na etykietach piwa Specjal, a my wróćmy do faktów. A dokładnie do naszych żeglarzy, bo na pierwszy sukces wcale nie trzeba było długo czekać. W tysiąc sześćset szóstym roku szwedzkie statki znowu pojawiły się w Zatoce Gdańskiej, ale ich załogi kompletnie olały zbliżające się w ich stronę jedenaście statków. No bo przecież czego się bać, Polacy nie mają floty, nie? Nawet sobie nie wyobrażam przerażenia Szwedów, jak te jedenaście statków zaczęło walić w ich stronę salwy, a z brzegu artyleria zaczęła im jeszcze pomagać. Tak jest, to była pierwsza akcja naszych korsarzy, którzy przestraszyli Szwedów tak bardzo, że ci nie pojawiali się w rejonie Zatoki Gdańskiej przez kolejny rok, a nasi mogli opijać sukces.
No, to za zwycięstwo, panowie!
Obie strony jednak wiedziały, że przed kolejną wojną, której stawką było ujście Wisły, trzeba się dozbroić. Szwedzi, bo nie mogli już sobie tak beztrosko hulać po Bałtyku, a Polacy, no bo przeciwnik nadal miał demoniczną przewagę. Presja była dość spora, więc nasi szybko wzięli się do roboty. A gdzie składali swoje bojowe statki? O dziwo wcale nie w Gdańsku, a w Pucku, gdzie może warunki były odrobinę gorsze, ale i ryzyko narobienia sobie różnego rodzaju problemów znacznie mniejsze. A poza tym było mnóstwo lasów w okolicy, a przecież to absolutna podstawa. Drewna potrzeba było naprawdę ogromnych ilości, bo żeby stworzyć galeon, czyli taką największą jednostkę bojową, trzeba było ściąć przynajmniej tysiąc drzew. Po skończeniu kadłubów przyszłe statki holowano do Wisłoujścia i tam wykańczano, czyli dodawano artylerię, liny, żagle i tak dalej. Oczywiście to wszystko kosztowało. No właśnie, ile miała kosztować nasza pierwsza flota z prawdziwego zdarzenia? Generalnie rzecz ujmując, w opór równowartość rocznego budżetu państwa. I mając na uwadze ten fakt, to całkiem miło, że zdecydowano się realizację tak drogiego projektu powierzyć nie jakiemuś patałachowi, który dostał robotę po znajomości, tylko prawdziwemu specowi.
Nie po znajomości? Ale to wbrew polityce prorodzinnej.
Nazywał się Jakub Marej i był szkockim kapitanem. Świetnie znał się na budowie okrętów, organizowaniu floty i wprost nienawidził niekompetentnych ludzi na stanowiskach. Dlatego też w jego ekipie próżno było szukać wśród wysokich rangą oficerów Polaków, ale nie dlatego, że Marej jakoś nie lubił naszych rodaków, tylko po prostu żaden Polak nie był wystarczająco dobrze w tej kwestii wykształcony i sami sobie byliśmy trochę winni, bo nie było w naszym kraju uczelni morskiej, a naburmuszona szlachta wychodziła z założenia, że żegluga to jest robota dla niżej urodzonych. A to wcale nie była taka źle płatna praca. Kapitanowie w ekipie Mareja, głównie gdańszczanie holenderskiego i niemieckiego pochodzenia, zarabiali miesięcznie jakieś pięćdziesiąt złotych. Dobra, ja wiem, że dzisiaj to nie brzmi wyjątkowo imponująco, ale wtedy można było za to kupić jakieś dwa i pół konia, więc całkiem sporo. A reszta załogi? Tutaj zarobki były w okolicach ośmiu złotych. A skoro już jesteśmy przy załodze trochę niższego stopnia, to tutaj warto zaznaczyć, że naszych rodaków było tam całkiem sporo, jakaś połowa stanu, bo Marej bardzo cenił polski zapał do walki.
No proste!
No proste! Wreszcie w tysiąc sześćset dwudziestym szóstym roku wybuchła długo wisząca już w powietrzu wojna, w wyniku której Szwedzi chcieli sobie zrobić z Bałtyku wewnętrzne jezioro. Żeby jednak tego dokonać, musieli opanować wybrzeże gdańskie i chyba nie do końca spodziewali się, że mieszkańcy naszej stolicy północy to takie twarde sztuki. Szwedzi bardzo szybko postanowili uderzyć w czuły punkt Gdańska, w handel. Zarządzili blokadę morską, ale nie taką totalną, żeby ich kompletnie odciąć od świata. Nie, nie, przechwytywali statki wypływające z portu i dopierdzielali im dodatkowe trzydziestoprocentowe cło. Tak więc oni zarabiali, a port i tak cierpiał, bo o ile przed wojną z Gdańska rocznie wypływało jakieś tysiąc trzysta statków, tak po roku blokady już tylko sto osiemdziesiąt.
Dla portowego miasta to była tragedia, ale mimo to Gdańsk nie ugiął się i pozostał wierny Rzeczpospolitej. Nic dziwnego, że potem, po latach, według legendy Północy Specjala, mistrz Daniel wyrzeźbił na gdańskim ratuszu dwa majestatyczne lwy spoglądające właśnie w stronę Rzeczpospolitej. No właśnie, nowy herb różnił się od tych widniejących na pieczęciach i chorągwiach. W tamtych wersjach lwy były zwrócone ku sobie, a w wersji mistrza Daniela oba patrzyły w stronę Rzeczpospolitej, wypatrując z jej strony pomocy, jeśli przyjdzie taka potrzeba. Ale to oczywiście nie tak, że gdańszczanie tylko biernie czekali na pomoc, sami nic nie robiąc. O nie! Bo kiedy Gustaw Adolf, król Szwedów, wściekł się, że nie może złamać Gdańska, zarządził totalną blokadę. Wtedy gdańszczanie stwierdzili, że dobra, koniec zabawy, otworzyli śluzy na Wiśle i w pierony zalali wschodnie podejście do miasta, czym skutecznie uniemożliwili przodkom Abby atakowanie lądem. Ale dobra, ląd lądem, my wróćmy do morskich spraw, bo czasy, kiedy nasza flota czekała sobie spokojnie zacumowana w Wisłoujściu, właśnie się kończyły. Bitwa pod Oliwą to nie tylko super karta w historii naszego wojska, ale też doskonały przykład na to, jak bardzo zgubne może być zlekceważenie przeciwnika i zachowywanie się jak totalny buc, czyli dokładnie to, co zrobili Szwedzi zaraz przed tym starciem. Gustaw Adolf dał sobie spokój z twardzielami z Gdańska i zniósł blokadę. Zostawił w Zatoce Gdańskiej tylko sześć okrętów, co prawda imponujących, bo było wśród nich aż pięć galeonów, no ale to nadal tylko sześć jednostek i nawet one, kiedy pojawiły się pierwsze jesienne sztormy, dostały rozkaz, żeby wrócić do bazy. Ale jeszcze wcześniej miały trochę poszpanować.
Jeżdżę golfem, dwójką. Jak mi ko kolega pożyczy, to trójką też.
Ale nie tak! Szwedzkie okręty przed odpłynięciem miały jeszcze wykonać demonstrację siły, przepłynąć pod murami Gdańska i wyraźnie dać do zrozumienia, że niedługo Szwedzi wrócą jeszcze silniejsi i wtedy już tak łatwo nie będzie. Ale nawet podczas takiej demonstracji trzeba zachować ostrożność, o czym Szwedzi dwudziestego ósmego listopada tysiąc sześćset dwudziestego siódmego roku zapomnieli. Nie spodziewali się totalnie żadnego ataku, więc nie płynęli w zwartym szyku, generalnie mocno olali sprawę. Na to tylko czekała nasza flota, która już od dłuższego czasu czaiła się na osłabioną szwedzką reprezentację. W pewnym momencie marynarze wroga usłyszeli huk działa. Wtedy jeszcze nie wiedzieli, że to umówiony sygnał naszych do ataku. Nie minęła dłuższa chwila i zobaczyli, jak w ich stronę zbliża się dziesięć polskich pędzonych pomyślnym wiatrem statków, a żaden z nich nie miał pokojowych zamiarów. Dowódca naszych, admirał o w sumie dość zabawnym nazwisku Dickman, w pierwszej kolejności zarządził atak na flagowy okręt Szwedów. Tigren. Wychodził z założenia, że trzeba bitwę zacząć mocnym akcentem, żeby zdemoralizować przeciwnika.
W myśl tej złotej zasady nasz galeon Rycerz Święty Jerzy wypalił przeokrutną salwę z dziobowych dział, która zabiła dwóch szwedzkich marynarzy, a kiedy nasi zbliżyli się jeszcze bardziej, to poczęstowali wroga serią z muszkietów i falkonetów, czyli takich małych armat. Jak skuteczna była ta salwa? Niech o tym świadczą rany, jakie w jej wyniku odniósł szef Szwedów. Dostał trzy postrzały w szyję, plecy i bark, a ten ostatni strzał urwał mu ramię. Nasi w ekspresowym tempie opanowali szwedzki flagowy okręt, ale nie obyło się też bez strat wśród naszych. Kilku poległo, a jeden został dziabnięty w zadek, kiedy próbował zerwać banderę wroga. Później nasi wzięli do niewoli osobę odpowiedzialną za klucze do prochowni i zabezpieczyli je. W ten sposób udało się uniknąć wysadzenia statku w powietrze, ale niestety chwilę później doszło do dość nieprzyjemnego nieporozumienia, ponieważ załoga innego naszego galeonu o jakże fantastycznej nazwie Latający Jeleń nie ogarnęła, że Tigren jest już w rękach Polaków i wypaliła w stronę okrętu kolejną salwę, która zabiła kilku naszych marynarzy. No ale niestety takie nieporozumienia na wojnie się zdarzają. Ale to nie koniec, bo szybko podpłynęły dwa kolejne galeony wroga, Pelikanen i Solen. Nazwę tego pierwszego można swoją drogą dość łatwo przetłumaczyć, nie znając nawet biegle szwedzkiego, ale Pelikanen nie odegrał ogromnej roli w tym starciu. Załoga szybko wywiesiła białą flagę i zaczęła spierniczać. Natomiast na pokładzie galeonu Solen, no a tam działy się najbardziej odjechane akcje bitwy pod Oliwą. Na początku naszym szło bardzo ciężko, bo Solen był ogromnym statkiem, który atakowały dwa nasze, ale znacznie mniejsze okręty. Generalnie utknęło to w martwym punkcie, abordaż się nie udał, trwała wymiana salw, ale wtedy naszym na pomoc przybył kolejny polski galeon, Król Dawid, z jeszcze jednym mniejszym okrętem. W pewnym momencie nasi zobaczyli na Solenie białą flagę i niedoświadczeni chłopcy pewnie ufnie podpłynęliby, żeby przyjąć kapitulację, ale to właśnie na takie okazje kapitanami polskich okrętów, jak już wiecie, zostawali starzy wyjadacze, którzy momentalnie wyczuli blef przeciwnika. W końcu nasi weszli na pokład szwedzkiego galeonu, ale doskonale przygotowani na niespodziankę, którą przyszykował dla nich wróg. Zaczęła się regularna walka piechoty morskiej na pokładzie wrogiego statku i Polacy zaczęli zdobywać przewagę, ale wtedy jeden z naszych zobaczył coś bardzo niepokojącego. Szweda biegnącego z odpalonym lądem w kierunku prochowni. Chciał zrobić to, co nie udało się jego kolegom na Tigrenie. Było już za późno, żeby tego typa dogonić, więc nasi zaczęli spierniczać z powrotem na swój statek, a razem z nimi część Szwedów, która wolała się poddać niż wyparować razem ze swoim galeonem. Nasi odbili od burty dosłownie w ostatniej chwili, bo nie minął dłuższy moment i jak to ktoś kiedyś powiedział, jak to wszystko To z galeonu nie było co zbierać. Poszedł na dno z osiemdziesięcioma marynarzami szwedzkimi i dwudziestoma dwoma naszymi, którzy nie zdążyli uciec. Po tej akcji pozostałe jednostki wroga postanowiły nie zgrywać dłużej kozaków i zaczęły spierniczać ile sił w żaglach. Nasi początkowo chcieli je gonić, ale tutaj kapitanowie też wykazali się chłodną kalkulacją, bo bali się, że nasi dadzą się w ten sposób wciągnąć w zasadzkę i darowali sobie pościg, tak na wszelki wypadek. Bitwa pod Oliwą była absolutnym, choć trochę jednak niespodziewanym sukcesem. Naszym udało się jeden okręt przeciwnika zniszczyć, drugi zdobyć, a trzeci uszkodzić. Zginęło jakichś stu sześćdziesięciu szwedzkich marynarzy, w tym ich dowódca. Kolejną setkę wzięliśmy do niewoli. Po naszej stronie straty również były trzy uszkodzone okręty, sześćdziesiąt ofiar, w tym również niestety i nasz dowódca. Pewnie sukces byłby jeszcze większy, gdyby finalnie zdecydowano się na pościg, ale tak jak już sobie wcześniej ustaliliśmy, faktycznie trochę strach było ryzykować. Tak czy inaczej, nasi żeglarze w tej bitwie udowodnili, że liczy się nie tylko sprzęt, ale i serducho. To znaczy, ja wiem, że samym zaangażowaniem nie wygrywa się bitew. Trzeba też pamiętać o doskonałych dowódcach, o bardzo odważnej, ale jak się okazuje potrzebnej decyzji, żeby przeznaczyć kupę pieniędzy na naprawdę świetne statki, ale nie możemy też zapominać o dość olewczym podejściu Szwedów. Tak czy inaczej, to wszystko przyniosło efekt w postaci wyniku bitwy, którego raczej niewiele osób się wtedy spodziewało.
No skurna! Jedna bitwa mi nie weszła.
Wojna o ujście Wisły, której częścią była bitwa pod Oliwą, skończyła się w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku. Warunki rozejmu nie były jakieś wybitne, bo Szwedzi nadal pobierali cło w Gdańsku i zajmowali twierdzę na północy, no ale wtedy Szwecja była już sporą potęgą, a mimo to nasi marynarze nie bali się stawić jej oporu i między innymi dzięki ich działaniom pod Oliwą, sześć lat po podpisaniu rozejmu, Szwedzi na jakiś czas opuścili nasze terytorium z podkulonymi ogonami. Zdrowie naszych!
Chcesz wreszcie coś zapamiętać z historii? Daj nam suba! Wpisz swój adres e-mail. Potwierdź subskrypcję, a my damy ci znać o nowych odcinkach.